Moloko, bardzo, bardzo fajna dziewczyna, bardzo fajny zespół. Szczególnie z utworami Time is Now i Singing Back. To nie jest Moloko. <laughs> To jest Mokotów, kurwa. <laughs> Dlaczego jesteś hipochondrykiem? Bo lubię hipopotamy! To nie o to chodzi! <laughs> Wiecie, dlaczego w horrorkach zazwyczaj jest połowę Remigiusza Maciaszka? Bo głównie panuje półmrok.
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, cześć i czołem. Boom, headshot nowymi uszami, ale tymi samymi samochodowymi pasami, które musimy zapiąć, bo nadchodzi totalna masakra. Ale nie wiem, na to demo. Jezu. Chyba w tytule, czy gdzieś w opisie jest, jak się ta gra nazywa, ale to jest chyba Beside Me Nowhere to Come Out of the Pleasure House of the Dog. Liczyłem, że będzie jakieś logo i będę miał ściągę. Nie, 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 co, nie, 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 o, ale, o, już wiem, już wiem, jest Beside Myself, dobra. <laughs> Rojo, to było calculated. To było calculated. Jeszcze się cholernie zaczął, kurwa. Ja będzie skalował co nutkę. Graphics. Jak to? NSYNC. Bardzo dobry boys band w latach 90. NSYNC jest aktywowany. Świetnie. Nic się jeszcze nie zaczęło, już jest dobrze. Nie continue, bo to mój pierwsze, moje pierwsze rodeo z tą grą. Tak, new loading. No w tak durny sposób to jeszcze nie zacząłem horrojka, nie? Ale jak najbardziej spontaniczny. Dodajmy trochę czerwonego mroku w ledach. Okej. Obym podskoczył, bo muszę przetestować nowe uszy, które dostałem od przyjaciół. No dobra. Crash test failed.
Aha, ta gra mi daje czas na, żebym coś przeczytał. Dobra, mogę przeczytać herezję Horusa. <laughs> Ale chyba nie o to chodzi. No, od razu. Problem z prądem, światła, półmrok. Zapalniczka, nie jest źle. I ja poproszę coś bardzo szybkiego, fajnego na ryj. Bardzo poproszę. Bardzo, bardzo poproszę. Okej, okej. Nie. No chyba jeszcze nie muszę, nie? Dobrze. Ja was strasznie przepraszam za tą zwyrolską miniaturkę. Musimy znaleźć łapkę. Musimy znaleźć łapkę w górę. Szybko, szukajmy jej! Szukaj! Ej, te dźwięki są coraz głośniejsze. O, dwa! A to był dźwięk przesuwanych cegieł? Dobra, moi drodzy, okej, no gra bezczelnie każe nam się cofnąć, żeby zafundować nam niesamowite, niezapomniane przeżycia. Proszę was. Co to było? Gdzie tu może być rączka? Przyznam się tak szczerze, uczciwie, że ta latarka nie daje dużo światła. To jest rączka, to jest kawał rury. Nie można tego użyć. Skrzynki. Aż chce się otworzyć, jednak nie. O właśnie. To nie był zwykły, prosty straszak. To tu była rączka. Mamy diary. No i mamy lift handle. No i elegancko. Z automatu, no i dobrze, że nie muszę wchodzić w inwentarz. A, to jest historia o ciemnym korytarzu. Ujów 100! 13. Nie, ale podoba mi się od razu imba.
A spróbujmy to naprawić. Ja wiem, gdzie była ta skrzyneczka. Ja doskonale wiem, gdzie ona była. Ona była tu. Ale oczywiście brak fuz. Klasyk! Ale to chyba nie ma znaczenia już w tym momencie. Z windy nie skorzystamy, bo brak elektryczności, czyli będziemy musieli się chyba cofnąć do tych pierwszych drzwi, gdzie był po prostu właz. I pokrętło. No niestety. Ja se mogę tym dyndać jak Sasha Grey skrzynią biegów. No dobrze, to chodźmy do tamtych drzwi. To jest nowa odsłona, nowa wariacja, nowa artystyczna, gamingowa, zerowo-jedynkowa, interaktywna wariacja, interpretacja Hobbita. Tam i wewte, po śląsku. Kisiel, tam i z powrotem. Tak robisz szejka chyba ze smoothie. <laughs> Może tak, może nie. No i moi drodzy, koniec. Nie, zaraz się okaże, że fuzy brakujące są w tych skrzynkach, nie? To byłoby przynajmniej mikroskopijnie logiczne. No mogę się mylić. Tak, to w ogóle nic nie daje. Absolutnie nic. A więc tak. A więc tak. Mamy. A to jest zaledwie pierwsza fuza. To nawet się nie wracam ją wmontować, bo wiem, że zaraz będzie kolejna w skrzyneczce. Bo to nie była jedyna skrzyneczka. O właśnie. Mamy kolejną. Zarąbiście. No i została... Nie, mi się wydaje, że były te trzy. Albo może te dwie wystarczą. Śmiem wątpić. No ale dobrze. Kombinujmy! Aha! Znów mnie chciała wystraszyć. Znów mnie chciała wystraszyć, wsadziła tu. No dobrze. Jezus, jakie... Ale co straszne te dźwięki otoczenia. One są przepodłe. O rany. Dobra, mamy. Ale brakuje nam kabelka. Kabelek był tu. Ale ja nie mogłem go podnieść. I to był ten problem z kabelkiem. No. Aha, bo to już tak w zasadzie fizyki. Tylko co mi się wydaje, że najpierw muszę wyłączyć, bo tak to nie pójdzie robić, to jeb. To nie jeb. Jak to nie jeb? Nie obchodźcie się tak z prądem.
No nareszcie. Winda i przyciski. Nie działa. Idziemy na wylot. Nie! Uff. No dobrze, idziemy tędy. A to mogłaby dawać trochę... O kurde, kostnica. Tchemorgę. Jeśli pamiętam. O, proszę bardzo. Mamy. Kolejna fuzia. Kolejna fuzia. Czy spotkają nas? Tu są zawsze jakieś hity, nie? Ale absolutnie zawsze tu są jakieś hity. Ale po kolei, moi drodzy, otwórzmy je wszystkie. Aha. Tu nie, tu nie, a tu tak. O, a jednak nie. Dobrze. Jeszcze zostało kilka tutaj informacja. No dobra. Moloko. Bardzo, bardzo fajna dziewczyna, bardzo fajny zespół. Szczególnie z utworami Time is Now i Singing Back. To nie jest Moloko. <laughs> To jest Mokotów, kurwa. <laughs> To nie jest Mokotów. Ej, może jak załaduję RK? Ej, ale też mam wrażenie, że świeci lepiej. No świeci lepiej ten nasz Mokotów, powiem wam. No dobra, ja tu wziąłem dużo fajnych fantów. Ja mogę O, szefie. Szefie tak się... Szefie. Ja wiem, że nie tędy, ale... Karteczka. Jeszcze więcej informacji. Sprawdźmy, sprawdźmy, bo my tu mamy dużo pięknych rzeczy. Nie podoba mi się to zdjęcie. A ani trochę. No dobrze, na razie i tak z tym nic nie możemy zrobić, moi drodzy. Wydaje mi się, że pozbieraliśmy absolutnie wszystko, co się dało. I zostaliśmy wynagrodzeni. Aha. <laughs> Zimna, fu! Zimna! Jest! <clears throat> To tak miało być? Wszystko rozegra się w kostnicy? No nie, ja już to potwierałem wszystkie, jakie mogłem. No dobra, moi drodzy, okej, no mówi się trudno. Klucz! Tu go wcześniej nie było. Aaaa!
Znów sąsiedzi pomyślą, że muszę jechać do Rybnika. Co jest? Nie, to tak miało być. To było wyreżyserowane, Roy. Dobre. A czy ja mogę jakby dodać? Tam się dzieją jakieś cuda, tak? A ja se... O. Już. Nie, nie ma takiej potrzeby na razie. No to powiem wam tak średnio, kurde. Ale tak, tu montujemy. No. Okej. Nie, ale podoba mi się. Podoba mi się. A to w DVD Moloko. Biorę. Dzisiaj słucham Moloko. Przy montażu. Tak będzie. To część pułapki Jigsawa. To trzeba będzie okablować system. A przecież cacy wszystko. Jak cacy, to gdzie jest moja winda? To co tu chodzi w ogóle? O nie. O nie. Wiecie co będzie, wiecie co będzie za patent, nie? Jak będę robił zdjęcia, to będą śliczne cuda. Tak, ale nie mogę się ruszać, gdy wyjmuję aparat. To może być znak ten krzyżyk. O nie, to był znak. Zoomujemy. Aha, i to już zostaje. Co to za dźwięki? Ej, jest coraz Ej! Ej, jest coraz dziwniej, nie? Nie wiem, Rojo. To je gaz! To jest jakiś dziwny gaz! Halo, jak to zatkać? Nie! Nie fufu. Jak to zatkać? Halo! Ratunku, tak, idę stąd. Ej, z tą windą są dzikie rzeczy, nie? Ej, czy tu trupki wcześniej były?
Ja Matko! Ile tu jest strachu, no! Help! Nie, nie! Mogę odmówić? Po co mam pomagać w horrorach, jak za to nie ma expa? Plech. <laughs> Rojo co? No plech od tyłu. <laughs> What? W którym woreczku jesteś? Zadyndaj małą stópką. Dobra. Szybko C. Będzie info? Nope. Szybko. F. Do tyłu. C i teraz. Nie, nie pomogło nam to za wiele. W ogóle te drzwi zmieniają ułożenie. Ja już naprawdę jestem spocony, nie? Wszędzie. Może tak. Nie, w niczym nie pomaga, ale było kilka dobrych patentów. O! Związanych z windami nie tylko. Dobra, stół, umywalka. Cudowne przybory. Co jest? Wystarczy kliknąć, nie trzeba przerzucać. No farbki, no ładne farbki, no. Śliczne farbki. Oj, DVD Moloko. A wiecie, gdzie Moloko miała swój pierwszy koncert w Polsce? Na Mokotowie. <laughs> To chyba logiczne. Nie wiem, ale wezmę. Dlaczego jesteś hipochondrykiem? Bo lubię hipopotamy! To nie o to chodzi! <laughs> Że jak weźmiesz dostatecznie dużo dziwnych różnych miksów, meców, dawać te tapsy, bo to są patriotyczne tapsy. Jak weźmiesz ich dużo, to się pojawi hipopotam. Skończyła mi się klisa. Już nie mogę robić ładnych zdjęć. Daj F. Aha!
Wiecie, dlaczego w horrorkach zazwyczaj jest połowę w Remigiusza Maciaszka? Bo głównie panuje półmrok. <laughs> Rojo, co kurwa? O Boże! Ja to wykorzystam na miniaturkę kiedy indziej. Zrobię taką połowę roka i napiszę, ale półmrok. <laughs> No baw się nie moje. <laughs> Chyba. Biorę. Biorę wszystko, wszystko może się przydać. Dobre jest to, że on automatycznie używa konkretnych przedmiotów. Także powiem wam, kolejne dobre demo. Kolejne dobre demo. Bezdyskusyjnie w porządku. Co jest? Kim wy jesteście? Dlaczego wylądowałem na dołku? Trociny. O nie. Mhm. Który z was jest mniej więcej w całości? Ej, nie mogę podejść. Dlaczego? Kto dzwoni? Alarm. No dawaj w kadłubka ciepłego. <laughs> To akurat było rozkoszne. Dobra, moi drodzy, my teraz... Gdzie... Wieczorami chłopcy wychodzą na ulicę, <laughs> bo wieczorami nie widać ciemności. Nie widać brudnych ulic. A nie, a latarnie nie świecą. I można udawać, że można. Dalej nie pamiętam. <laughs> To i tak dużo Rojson, no wiem. Bo dzielnica Mokotów jest w Mysłowicach, to chyba logiczne. <laughs> Dobra, Roy. Bo przez chwilę było fajnie, a w ogóle... Dobra, aparat nam odpada, bo on nie działa. Nie mam pocisków do aparatu. Serio, to było kiedyś coś takiego. Rolki. Chyba na magazynek na 32, 36 pocisków. Rzadko który wypalał, bo było tak zwane prześwietlenie. <laughs> Syropex. Multix. Psychox.
Jak chcesz, żeby wszystko brzmiało lepiej, nie? To po prostu zakończ X, nie? Patrix. Matrix. Onexeri... Nie, Onexery i tak ma dużo X-ów w sobie. <laughs> Onexerix nie brzmi dobrze. Dobra, moi drodzy, bo ja nie wiem, co mam zrobić, biedny, jestem zagubiony. Nie jestem do końca szczęśliwy. Okej. Okej. To można... Tak. Tak, trzeba poprzestawiać. Są interaktywne te leżące dziadostwa. I teraz tutaj cyk, zdjęcie. Tak. Dobra, teraz to tu idzie tam, bo to jest to tu z tego, co idzie tu. Ja slajduję, tak. Tejkuję. F. Dlaczego nie mogę tego podnieść i dać tam, skoro tam to było tam? Co mamy tu? Tak, jest cacy. Ej, ja naprawdę... Dobra, teraz tutaj. Teraz tak. Okej. Tak, tu już wiem, co będzie. Tu już wiem, tu już ładnie idę. Biorę. Tak, cacy. Bardzo dobrze. Teraz tutaj. Nie wiem, czy muszę robić zdjęcie, bo wiem, co tam... Tak myślałem. Tejkuję. F. Chodź. Nie, kto puku? Dobrze jest. Mamy wszystko przecież, chyba. Tak, są jakieś drzwi. I mamy sporo sprzętu nawet. A! Nienawidzę tego dźwięku pękającej żarówki. To jest przerażający dźwięk w ogóle. Nie puku stuku. No to tylko tu. Jak nie tu? Wyczuwam mroczny finał. Dlaczego nie tu? Było cacy tu też zamknięte, wypuśćcie mnie. No nie ma opcji, ja... To nam w niczym nie pomoże.
Muszę zajrzeć. <laughs> Oj. To był tylko odblask. Ktoś pukał. O! O, trupy! Kim ty jesteś, babo?
Help me!
Dobrze. Dobrze, że mam jeszcze kliszę. Szybko. Ładuj je. Dobrze. To tak miało być. Jest! Tam coś... O Jezu. W filmach zawsze mnie przerażały takie akcje, ale po prostu zawsze. Robi zdjęcia albo kręci tam. Nie zauważyłem jakiegoś ciężkiego mroku, nie? Ja powiem wam, że demo... O tak, pięknie. Biorę wszystko. Wszystko się przyda. Doskonale. To już nie. Dobra, jest w porządku. Lecimy dalej. Nie. Nie. No i co teraz? Szukaj znacz. O właśnie. No i po co? Dobra, będzie nowy znaczek. Będzie nowy znaczek. Na zewnątrz mamy znaczek? Nie. Nie wchodźmy, nie wchodźmy, nie. Co to jest? Tego tu nie było, halo! No pięknie. Tu ktoś się czai, tu ktoś stoi. Czy to byłem ja w ogóle? Może to jestem ja? Wątpię, by chodziło o to, żeby robić te zdjęcia. Nie? Chyba się otworzyło.
Albo i nie. A! O kuju, złoty! Złoty Lujosławie Przenajświętsza, kurwo! Ale zło! Czy to zasrane demo może się już kończyć? Dziękuję, thanks you for playing. Thanks you for playing. Thank you for playing. Ta, więcej tych żarówek jebanych, kurwa! Jakie chore zło! Jakie chore gówno! O, ale brakowało, jak już powrót to na pełnej! Woo! Hej. Moi drodzy, serdeczna tarcza, dzięki za uwagę i do przyszłego wtorku, kiedy to pojawi się półmrok. <laughs> Tarcza.